Takie fajne seminarium kiedyś miałem. Co byś chciał, żeby było napisane na twojej klepsydrze? Nie wiem, dlaczego akurat na mnie, do mnie przyszły takie myśli o tej porze roku, piętnastego październik, nic specjalnego, zbliżające się Wszystkich Świętych, nie wiem. W każdym razie tak sobie pomyślałem, co bym chciał. No, chciałbym, żeby jednak świat dowiedział się kilka rzeczy na temat moich pomysłów, które być może ktoś kiedyś zrealizuje do końca. Hyperloop. Ja myślę, że system transportu oparty na um, biegu krwionośnym, oparty na, sztucz-, na, na takim sercu, które będzie pracowało tak jak prawdziwe serce człowieka. Chodzi o to, że, że ten Hyperloop to będzie tak oplatał cały świat, jak układ krwionośny naszego człowieka. Naszego takich serc będzie kilka w różnych punktach, załóżmy na różnych kontynentach. Będziemy połączeni rodzajem, no takim właśnie tuneli. I w ten sposób rozwiążemy wszelkie możliwe, potencjalne problemy. Tylko pytanie będzie, czy będzie nas stać na te podróże, dlatego że ja przewiduję, że wkrótce wszyscy będziemy pewnego rodzaju takich megalopolis, w których będziemy mieli limitowane możliwości podróżowania, pracy i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że świat ludzi superbogatych wykupi sobie to, co będzie dla nich miało jakąś wartość. Resztę dadzą nam w rodzaju dzierżawy.